Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj dostałem od widza baterię do naprawy. Jest to Dedra 14,4 V. To było już nieraz na kanale, więc polecimy takim szybkim timelapsem. Teraz sprawdźmy napięcia. Tu trup 238, 56 mili, 2,3 mili, no i tyle. Czyli ogólnie ogniwa trupy. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zaprosić do korzystania z usług PCBWay w zakresie budowy płytek PCB. Zamawianie płytek jest łatwe i proste. Określamy wielkość płytki, ile chcemy tych płytek, z ilu warstw mają się składać, z jakiego materiału mamy wytworzyć. Tutaj mamy jeszcze wiele innych parametrów, które możemy uszczegółowić, jak grubość, odstęp otworów, jakiego koloru chcemy płytkę, jak również szereg opcji wykończenia. Zapraszam do korzystania z tego serwisu. Polecam. Tu ciekawa konstrukcja, są dwa czujniki temperatury, jeden pewnie do ładowania, drugi do rozładowywania. Tu widzimy ślady korozji na ogniwach. Tutaj takie pęcherzyki pod spodem. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że coś widać. Tutaj kropeczki. Użyjemy ogniw WTC5. Ogniwa sprawdzane pod obciążeniem 10 A, czyli według mnie taka bardziej rzeczywista pojemność nam wychodzi.
Impedancję mamy zbliżoną. Naszą zgrzewareczką będzie pogromca K-Welda. K-Weld ostatnio coś wyświetla jakieś błędy, że ma za niski prąd. Nie wiem, o co mu chodzi. Będę musiał to naprawić. Czyli ustawiamy 13, tak jak ostatnio nam działało. Zrobimy sobie próbny zgrzew. No, łapie ostrość. No, mamy dwa otworki, czyli możemy zgrzewać. Tu od plusa i minusa damy nowe blaszki. Te są tylko sygnalizacyjne, nimi się nie będziemy przejmować. Te są w dobrym stanie, chociaż to pewnie wymienimy.
Tu za słabo docisnąłem i upaliło blaszkę. Musimy to ściągnąć, zobaczyć, czy tam się ogniwo nie uszkodziło. No nie widać żadnego uszkodzenia. To jest tylko rozbrysk. Przyczyścimy, robimy od nowa. No nie widać żadnego uszkodzenia. No i tak to sobie tutaj wygląda. No i pakiecik gotowy. Jeszcze został czujnik temperatury. Do przymocowania czujnika temperatury użyjemy gorącego kleju, ale jak używamy gorącego kleju, to musimy się upewnić, że czujnik pozostanie w kontakcie z ogniwami.
Jak upewnimy się, że klej stężał, to wycinamy tutaj dziada. Ale jeszcze sprawdźmy sobie napięcie na poszczególnych ogniwach, czy są równe. Czy 7,25, czy 7,20, czy 7,27, czy 7,23. Jest idealnie. Sprawdzamy napięcie. No, ogniwa były na napięciu przechowywania, więc to jest jak najbardziej prawidłowo. Wszystko działa. Akumulator wraca do widza, a ja dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.
To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam. Akumulator wraca do widza. To wszystko w tym odcinku. No i co? No i akumulator wraca do widza. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję, pozdrawiam.